Obecnie w szkole teatru, właściwie co to za słowo uczą? Może teatr przekazują, o teatrze opowiadają, teatr razem z dziećmi robią. Wspaniali instruktorzy, Ania Matecka i pan Bartosz Mazur. Wielkie brawa dla nich. Wielkie brawa. Spektakle pani Ani mogliście wszyscy państwo widzieć na wiosnę. Za chwilę będzie spektakl przygotowany przez pana Bartka. Ale zanim ten spektakl, jeszcze dwa słówka pozwolą państwo, że powiem o teatrze. Bo państwo zawsze widzicie tutaj ten efekt finalny. Jakieś spektakle, coś, co jest już przygotowane, idzie swoim rytmem, do tego jest muzyka, na koniec są oklaski, wszyscy są zadowoleni i szczęśliwi. Ale dla nas niezmiernie ważne jest to, co się dzieje na próbach teatralnych. Czasem mam wrażenie, chociaż w tym prawdziwym dorosłym teatrze oczywiście tak nie jest, bo liczy się efekt, liczy się spektakl, ale ja w tym szkolnym teatrze widzę głęboki, wielki sens w próbach, w pracy z dziećmi, w byciu z dziećmi, w rozmawianiu z nimi o rolach, o spektaklach, o tym, co znaczą słowa, które mówią, dlaczego je mówią. Skąd się biorą postaci, które grają? To nie tak, że wychodzimy i robimy wesele. Musimy najpierw wiedzieć, kim był hetman Branecki, opowiedzieć sobie o Konstytucji trzeciego maja, dowiedzieć się o Targowicy i zrozumieć, co znaczy ta scena, albo wiedzieć, kim był Stańczyk. Uczymy się też pracy zespołowej, uczymy się tego, że każdy odpowiada za spektakl, nieważne, czy rola jest wielka, czy mała. Możesz mieć czasem, mówię, pół słówka albo w ogóle prawie nie mieć słówka do powiedzenia, a zagrasz najpiękniejszą, największą rolę. I opowiadam często dzieciom o Ludwiku Solskim. O, o Solskim, który zagrał chyba jedną z najsłynniejszych, praktycznie milczącą rolę starego Wiarusa w Warszawiance. Opowiadam dzieciom o tym, jak Solski po to, żeby na chwilę wejść na scenę w Krakowie, przez pół godziny biegał po ulicach, miał specja- żeby być zmęczonym, że przychodzi z pola bitwy. Przed wejściem, tu za, za kulisami stały osoby, które miały w miednicach i wiadrach wodę i błoto, więc jeszcze ubrudzony, żeby, żeby wszedł. No i on właściwie wpadał na scenę, milczał. Ale wszyscy wiedzieli, co się stało. Bitwa jest przegrana.
I wiecie, on milczał, ale grał tak, że wszyscy na widowni byli bardzo przejęci. A naprzeciwko niego stała wielka, wielka aktorka Helena Modrzejewska. I wiecie co? Ona patrzyła na niego, jak on gra, wzruszyła się i zaczęła płakać. Powoli pociekła jej łza i kapnęła gdzieś tam na scenę w Krakowie. O tym opowiadam dzieciom, mówiąc o tym, że w teatrze nie ma ról małych ani wielkich, jeśli chodzi o zasobność w tekst. Są tylko role wielkie lub małe, w zależności od tego, jakie zagramy, ile serca wniesiemy i ile serca przekażemy od siebie widzom. Drodzy Państwo, a ja znowu się zagadałem. Przed Państwem znowu wielkie nazwisko autora, Lewis Carroll. Alicja po drugiej stronie lustra. Reżyseria Bartosz Mazur, występuje klasa ósma.
Kiciu, nie bądź niegrzeczna. Widzisz, co tam jest? To dom po drugiej stronie lustra. I tam właśnie cię wyślę, jeśli będziesz się źle zachowywać. Miau. Pokój, który widzisz w lustrze, jest dokładnie taki sam jak nasz. Tylko że wszystko jest w nim na opak. Miau. Wyobraź sobie, jak to jest żyć w takim świecie. Ach.
Na pewno istnieje sposób, aby się tam dostać. A gdyby tak, tafla lustra to tylko firanka. Odsuwasz ją i raz, dwa, jesteś po drugiej stronie świata. Alicjo! Żegnaj w świecie na opak, gdzie zamiast powitania musimy się rozstać. Nie oprowadzę cię po tym świecie, ponieważ tu, gdzie jesteśmy, najgrzeczniej będzie się teraz rozstać, abyś mogła poczuć się samotna i opuszczona.
Ale dlaczego chcesz mnie opuścić? Nie chcę tu zostać sama.
Na pocieszenie mogę powiedzieć ci wiersz, który będzie dla ciebie wskazówką, jak najlepiej zgubić się w tym świecie.
Jabberwock!
Jabberwock! Jabberwock! Jabberwock! Jabberwock!
Jabberwock!
Jabberwock!
Jabberwock!
Jabberwock!
Przed posilniem spręślizgłe wirszczuki. U? W horyzontniku wiatracząc świst żyły. Na wskrośkie pszczęsne były szczotugi i dalekomne grzmistały świniły.
Jabberwock!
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 Jabberwock! Jabberwock!
Jabberwock!
Nic nie rozumiem.
Najlepiej będzie, jeśli ci tego nie wytłumaczę. Mam dziś obiad u królowej. Pa!
Jeżeli się nie pospieszysz, będziesz musiała wrócić do domu, zanim zdążysz cokolwiek zwiedzić.
Mogę się ruszyć.
W świecie za lustrem jest zupełnie na odwrót.
To kwiaty spacerują, a odwiedzający wrastają w ziemię.
To bardzo dziwne uczucie rozmawiać z kwiatami.
Wszystkie kwiaty potrafią mówić. Musi się tylko znaleźć godny rozmówca.
Czy w tym ogrodzie poza mną są jacyś inni ludzie?
Jest tu jeden kwiatek, który jest do ciebie trochę podobny.
Właśnie nadchodzi.
To królowa! Chyba pójdę się z nią przywitać.
Nic z tego nie wyjdzie, radzę ci iść w przeciwną stronę.
W świecie za lustrem, im bliżej będziesz królowej, tym dalej się, tym bardziej się od niej oddalisz. Musisz iść w przeciwną stronę.
Dokąd idziesz? Nie jestem pewna.
To bardzo dobrze.
Zgubiłam drogę!
Co takiego? Zawieruszyłaś drogę z mojego ogrodu? Musisz ją odnaleźć i natychmiast mi ją tutaj dostarczyć! Po co w ogóle tutaj przyszłaś?
Chciałam obejrzeć ogród, wasza wysokość.
W takim razie musimy biec, zanim dzień się nie skończy.
Ale przecież mamy mnóstwo czasu.
W tym świecie im więcej masz czasu, tym mniej go masz. Szybciej, szybciej!
Szybciej, szybciej, szybciej! Jesteśmy dalej w tym samym miejscu!
Oczywiście! W tym świecie musisz biec tak szybko, jak to tylko możliwe, aby nie ruszyć się z miejsca. Żeby gdzieś dotrzeć, musisz biec dwa razy szybciej. Pewnie jesteś spragniona! Chcesz sucharka?
Daj jej szklankę wody! Może jest głodna!
Do zobaczenia na moim przyjęciu, na które nie dostaniesz zaproszenia.
Jeśli uważasz, że jesteśmy figurami woskowymi, powinnaś zapłacić za to, że nas oglądasz.
I odwrotnie, jeśli myślisz, że jesteśmy żywi, powinnaś coś powiedzieć.
Y, czy tą drogą dojdę do Pałacu Królowej?
Są ścieżki, które prowadzą donikąd. Ta jest jedną z nich.
Jak się można stąd wydostać?
Możesz wejść do środka wiersza i dostać się tam, gdzie chcesz.
W dzisiejszym świecie prawie nikt już nie czyta wierszy. Nie pamiętam ich zbyt wiele.
To wielka szkoda. Byłabyś uratowana.
Możemy ci pomóc naszym wierszem.
Prażyło słońce z całych sił,
Świeciło z całej mocy.
by nadać tafli morski blask.
Z falami się podroczyć.
Okej, okej. A znacie może jakiś inny wiersz, który przeniesie nas w jakieś inne miejsce? Zrobiło się strasznie gorąco.
Wleciała przez okno wrona.
Huragan robiąc skrzydłami,
Sklep zamienia w bałagan ona.
miotając się między półkami.
Z chęcią zatrudnię cię do sprzątania sklepu. Dwa pensy za tydzień i dżem co drugi dzień.
Ale ja nie chcę, żeby mnie pan zatrudniał. Poza tym nie lubię dżemu.
Ależ to bardzo dobry dżem. Co chcesz kupić?
Chciałabym najpierw przyjrzeć się wszystkiemu dokoła.
Możesz przyjrzeć się rzeczom, które są przed tobą, albo tym po bokach, ale nie możesz przyjrzeć się wszystkiemu dookoła, no chyba że masz oczy z tyłu.
Nic nie rozumiem. Kiedy patrzę na coś, natychmiast to znika.
Co chcesz kupić?
Prezent na przyjęcie do królowej.
Królowa ucieszy się, jeśli podarujesz jej wielkie nic. Zaraz ci zabrakuje.
Nie mogę pójść do królowej z pustymi rękami. Tak nie wypada.
Królowa nie przyjmuje innych prezentów.
W końcu jesteś. Długo na ciebie nie czekaliśmy.
Mam dla pani prezent.
Och, palec mi krwawi.
Co się stało? Ukuła się pani?
Jeszcze nie, ale za chwilkę się ukuję. Ała! Kiedy znowu poprawię suknię, ukuję się w palec.
Dlaczego teraz pani nie krzyczy?
Przecież krzyczałam przed chwilą.
Trudno mi uwierzyć we wszystko, co tu się dzieje.
To kwestia praktyki.
Ja w twoim wieku musiałam wierzyć w co najmniej sześć niemożliwych rzeczy. I to jeszcze przed śniadaniem. Muszę już lecieć.
Ale przyjęcie dopiero się zaczęło.
Właśnie z tego powodu przyjęcia u nas zaczynają się i kończą w tym samym momencie.
Dlaczego król śpi przy stole?
Jego chrapanie wykorzystywane jest jako muzyka na przyjęciu. Nie chcemy, aby chrapania marnowały się bezużytecznie.
Jak myślisz, o czym śni?
O tobie
A gdyby się obudził?
zniknęłabyś z tego świata.
Kiciu? Kiciu, gdzie my byłyśmy? Po drugiej stronie lustra? Miau. Czyj to był sen? Mój? Króla? Kto kogo śnił? To ja byłam częścią jego snu? Czy on był częścią mojego? A ty co o tym myślisz?
Miał. Jabberwock.